Cześć, witam kolejnego dnia. Jesteśmy nadal na Hawajach. Dzisiaj też zaczynamy zwiedzanie od Pearl Harbor. Mieliśmy dosyć fajną sytuację. Najpierw pojechaliśmy do Pearl Harbor, do tej głównej bazy. Okazało się, że to nie tutaj. Później pojechaliśmy do kolejnej bazy, bo tak nam powiedzieli w tej pierwszej bazie i na, mało tego nawet nam pisali w nawigację. I my po, i pojechaliśmy na Ford Island. No i za trzecim razem w końcu już nam pan wytłumaczył, że mamy skręcić w prawo, skręcić tam w lewo, w prawo i w końcu dojechaliśmy, jesteśmy na miejscu. Auto zaparkowaliśmy. E, e, auto, e, parking jest płatny, siedem dolarów. E, nie zapłacić, możecie tylko to zapłacić online, nie mam innej możliwości. Wejście na tą strefę, co my wchodzimy, jest darmowe, czyli dolara kosztuje i trzeba zarezerwować dosyć wcześnie, bo dwa tygodnie do przodu już są zarezerwowane. Nam się udało tylko z puli takiej dodatkowej. Czekaliśmy wczoraj o piętnastej, żeby to zrobić. I się udało. O, już jesteśmy, tak? To jest pomnik Pearl Harbor. Tak wejście wygląda. Umawiamy się na konkretną godzinę. My jesteśmy na godzinę jedenastą umówieni. Mamy tylko jakieś pięć siedem minut i idziemy. Teraz już idziemy na łódź. Właśnie będziemy płynąć do tego pomnika. Przed chwilą mieliśmy taką krótki wykład. Pan nam opowiadał o wszystkim. I na łódź. Idźcie tutaj, dzieci, i tam na koniec. Tu? Gdzie?
Popłyniemy tam.
Tam? No to, no to z tej strony, tak?
No to chodźcie, tak.
Aleks, tu chodź. Chociaż... Hmm, no dobra. Chyba nie. Dobra, to ja koło Aleksa. Płyniemy już tutaj do tego zatopionego okrętu. A jeszcze tutaj są takie czynne.
Czemu nie zrobimy tego zdjęcia?
Już dopłynęliśmy. I statek jest oczywiście pod, pod spodem, a na górze jest po prostu wybudowany pomnik. Tutaj nawet jest tak, o, kawałek go widać.
No, jesteśmy właśnie na... W środku nie można nagrywać, więc tylko nagram to, co tutaj jest na zewnątrz, bo niestety nie ma takiej możliwości. Tu jest widok na drugą część tego, z drugiej części raczej. To my już właśnie wyszliśmy i zwiedziliśmy pomnik. Może parę słów powiem, po co tu jesteśmy. Jest to miejsce, w którym Stany Zjednoczone przystąpiły do drugiej wojny światowej. Japonia ich zaatakowała, zginęło tutaj ponad tysiąc osób. Zniszczyli około dwudziestu sześciu samolotów, dwustu sześćdziesięciu samolotów i około dwudziestu pięciu statków. Jest taka teoria, że Stany Zjednoczone tak naprawdę chciały przystąpić do drugiej wojny światowej i wiedziały o tym nalocie, przez co dzięki temu wzięli najlepsze okręty w inne miejsce, tutaj zostawili najgorsze i mieli pretekst do przystąpienia do drugiej wojny światowej. Czy to jest prawda? Nie wiadomo. Znając ich historię, całkiem myślę, że to jest możliwe, ale to już kwestia jest indywidualna, co kto myśli. Powiem tak, że warto tutaj przyjechać. Tą wycieczkę, wycieczkę, co my tutaj sobie zarezerwowaliśmy, nie jest długa, bo trwa może jakieś czterdzieści minut, więc polecamy. Tylko ja, tak jak już wspominałam, musicie wcześniej zarezerwować bilety. Tak. Tutaj jest ten statek, którym płynęliśmy, a tutaj po prostu jest już park, w którym można sobie przejść. Są tutaj też tabliczki, które można sobie poczytać, jeśli kogoś to interesuje. A okolica właśnie wygląda w ten sposób. Płynie się naprawdę chwileczkę. Ten Pearl Harbor, o, znaczy to miejsce, w którym byliśmy, to jest właśnie tutaj. Więc nie jest daleko. Jesteśmy w Botanical Garden i próbujemy gdzieś znaleźć miejsce, żeby zaparkować auto. Pięknie widoki. Ślicznie. Ślicznie tutaj jest. Zielono, podoba mi się. O, tutaj będzie ładny widok zaraz.
O.
Atrakcja jest bezpłatna.
Tak, atrakcja jest bezpłatna. Dojechaliśmy tutaj już do tego ogrodu. I tu jest jakaś droga do właśnie do jeziora, więc sobie stanęliśmy na parkingu i stwierdziliśmy, że sobie tam pójdziemy zobaczyć, jak to wygląda. Doszliśmy do jeziora. Jezioro no nie za ciekawe, bo jest strasznie takie ciemne, brudne. Nie wiem, czy jest brudne, no, no jest takie, jakie jest. O, tak, nie podchodźcie dalej. Ale okolica śliczna. Nasza księżniczka biegająca po łące. <laughs> Jesteśmy na, e, nadal w parku. E, trzeba go zwiedzać autami. Jest dosyć dużo parkingów. E, pieszo to tak tylko dla wytrwałych, bo jest on ogromny. Jeśli chce, chce się tak cały zobaczyć, no to tak ciężko. Oluś, zejdź, bo auta jeżdżą. Ale jak widać, jest przepięknie. No, widoki są tak piękne, że naprawdę no, tylko ciągle chce się po prostu robić zdjęcia i nagrywać filmy. Teraz idziemy do auta i będziemy jechać dalej. No zobaczymy, czy jakąś jeszcze będziemy mieli miejscówkę tutaj, czy już po prostu e, e, będziemy e, jechać dalej. Ale to po drodze już będziemy po prostu decydować.
Dojechaliśmy do plaży, gdzie podobno można spotkać żółwie. Natomiast nie wiem, bardzo daleko jest od Honolulu, bo jechaliśmy jakieś chyba półtora godziny, żeby zobaczyć. Ale póki co nie widzimy. Tak tutaj, zaraz pokażę, jak wygląda tutaj. Plaża nie jest za duża. Natomiast zastanawiam się, zastanawiam się, gdzie są te żółwie, ale nie sądzę, żeby one tutaj mogły być. Powiem szczerze, że no było napisane, że tutaj jest plaża żółwi. Idziemy dalej, może gdzieś dalej to będzie.
Jest tutaj, na boczku.
No właśnie ciężko, żeby były żółwie, jak jest mnóstwo ludzi. Po prostu to logiczne, że tych żółwi nie będzie, więc nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi, ale wszędzie było napisane, że niby są. Nie wiem, może coś tutaj jest szansa. No. Nie. No dobrze. Plaża jest ładna. Chociaż ta Waikiki ma lepsze zdecydowanie piasek, bo tutaj takie kamyszki są, o. Ale żółwi nie ma. Może tam byśmy musieli iść.
No, chciałam jeszcze powiedzieć, bo ym, nie widzę tutaj żółwi, ale jakby były, to mam ten patyk, bo żółwie jedzą liście, ym, mama mówiła, i jedzą liście i wezmę ten patyk, nałożę tu liścia i dam.
To nasza mała marzycielka. <laughs> Niestety na plaży żółwi nie było żółwi. No trudno, ale czytałam, że tak się zdarza. Zresztą ja się nie dziwię, jak tu jest tyle ludzi, to jakim sposobem może by, mogą być żółwie.
A to, a to jest kawałek koralowca.
Yy, więc,
Którego rozbiliśmy.
więc zaraz wracamy. Yy, próbujemy znaleźć jakiegoś Walmarta i będziemy dzisiaj jechać na lotnisko.
A to jest kawałek koralowca.
Pierwsze trzy litery mnie.
My jesteśmy już na lotnisku. Yy, właśnie sobie tutaj przyszliśmy do lunch, coś zjeść i żegnamy się z pięknymi Hawajami. I lecimy dalej, zwiedzamy kolejne, mam nadzieję, tak samo piękne miejsca. Trzymajcie się. Pa. Aha, zapraszam też do lajkowania i do subskrypcji. Pa.